Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiajmy o jednym imigrancie, który bardzo, bardzo, ja nie wiem, jak to, jak w ogóle powiedzieć na niego, bardzo dziwny i maksymalnie nielogiczny człowiek. I <laughs> to człowiek, nie wiem dokładnie, lub on z Ukrainy, lub z Białorusi, bo on nie chce mówić jakby od, skąd on w ogóle, ale ktoś tam znalazł jego zdjęcie i okazało się, że on ćwiczył, nie wiem, w ogóle tam coś studiował w Ukrainie i jego takie zdjęcie znaleźli, które były zrobione w Ukrainie i tak dalej. No, mówią, że on jest z Ukrainy. On nagrywa вот takie wideo, gdzie na przykład on gdzieś tam z jakimś, nie wiem, z dziećmi lub swoimi przyjaciółmi, znajomymi e, zaczyna w ogóle e, ten wchodzić do jakiejś tam, nie wiem, restauracji, kawiarni, zazwyczaj to jakiś McDonald's, no i e, zaczyna tam nagrywać, jak oni po prostu przeszkadza wszystkim, kto tam jest. I to on uważa, to, że to jest zabawne, że to po prostu super pomysł, no i e, ludzie, niektórzy boją się, niektórzy po prostu patrzą na niego w taki sposób, że co to jest w ogóle. Oczywiście to e, tam jakieś, nie wiem, McDonald's albo jeszcze, nie pamiętam, restauracje lub jeszcze jakiś tam taki mały, no, ten biznes, który można znaleźć w tych e, centrum handlowych, e, w galeriach. E, niektórzy zaczęli w ogóle liczyć, ile oni pieniędzy stracili na, na, jakby na tych wydarzeniach, bo po prostu ludzie boją się iść do jakby środka sklepu, żeby zobaczyć jakiś tam, nie wiem, artykuł i tak dalej, lub po prostu korzystać z, usług, z usług e, i tej firmy prywatnej. No i e, ludzie idą dalej. Nie chcą iść, gdzie ten człowiek na przykład m, nagrywa. W sensie, że on nagrywa na przykład tam w sobotę, kiedy bardzo dużo ludzi w tych galeriach, no i zaczyna, nie wiem, tam nagrywać te odcinki, jak on przeszkadza w ogóle wszystkim, na przykład w McDonald'sie lub jeszcze gdzieś, i ludzie po prostu boją się i nie chcą iść, jakby coś zamówić w tym McDonald'sie i idą dalej. Ale oni chcieli, ale kiedy zobaczyli jego, jak to, wyszli stąd i no i rozumiecie, o co chodzi. I on z tego powodu e, dostał bardzo dużo wyświetleń tam na tych TikTokach, e, Twitch i w ogóle Instagramach i tak dalej.
I po prostu to robił, robił on różne, różne rzeczy. Tam jak był on, jak nie wiem, ten e, krasnolud, e, czyli jakiś gnom, i inny też ubranie miał i tak dalej. I po prostu wchodził, przeszkadzał wszystkim, coś tam krzyczał i to nagrywał i uważał to za taki bardzo śmieszny temat, że o, to, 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 to trzeba, to, co trzeba robić w ogóle w różnych tam Instagramach i tak dalej.
Приседайте перед ней, приседайте. Приседайте, приседайте, приседайте. Приседайте, приседайте, приседайте. Ближе, ближе, Остик, ближе.
Ej, wyłazić stąd, już!
Раз, два, три. Сколько человек, дай пройти, дай пройти.
No i e, robił on to bardzo długo, e, dostał bardzo dużo subskrybentów. E, tak samo miał taki, nie wiem jak się to po polsku powiedzieć, takie kolaboracje, jakby współpracę z mister Beast, to jakby najpopularniejszy bloger w, na całym świecie, w ogóle wśród YouTube blogerów. No i co się stało? E, okazało się, że w Polsce temu <laughs> imigrantowi bardzo nie podoba się. I tutaj można, <clears throat> teraz ja po prostu przeczytam to wszystko, co on powiedział. Może być ja jeszcze znajdę, zna, może gdzieś jeszcze mogę dostać ten e, kawałek tego na żywo, gdzie on mówił, co nie podoba się w Polsce jemu.
Польский народ, вообще вся Европа, это куколды ебаные, которые с самого детства рождаются в достатке, в хороших условиях, в приятной цивилизованной стране. И у них нету мотивации исконной с рождения идти разъ... понимаете? Они совсем согласны, они законопослушные, они вот, знаете, вот, они ёб куколды. Поэтому я вот вообще, европейское население, оно меня, ну мне хуй него. То есть я, да, ну это реально запад. Ну вот вы хоть, хоть умри, хоть ты обосрись, но вот реально загнивающий Запад.
Ужасно, ужасно. Мне бы вот жить в русскоговорящей стране, я бы счастья не знал. Но что же сделать? Боги решили, что надо как-то иначе.
Po tym on to wszystko powiedział, że no to, no, no to co to za Polacy, co to za ludzie? W ogóle jakiś, no naprawdę Zapad już, Zachód ten już zgnije. Ja chcę wyjechać. Bardzo duże rzeczy o Polakach powiedział, no i wyjechał. I wyjechał, jak wszyscy mówią, do Turcji, ale tak naprawdę on na swoich tych na żywo live'ach mówił, że on bardzo chce do Moskwy. Bardzo chce, bo w Moskwie jest taka prawdziwa wolność i on po prostu <clears throat> no on nie może do, jakby wyjechać do Moskwy, bo on jest <clears throat> przepraszam, jest już deportowany <laughs> z Moskwy
В Хилтоне в Стамбуле, потому что меня репрессировали, сделали иноагентом и закрыли въезд в Россию на пятьдесят лет. И я бежал в Стамбул. Ситуация так себе, не знаю, захочу ли я рассказывать вам подробности. Пока просто держите это в голове. Хорошо? Пока.
i w ogóle tam zamknięty z jakiegoś powodu ta, tak, ten kraj dla niego. No i on wyjechał do Turcji. Kilka dni później, po tym jak on powiedział, że on wszystko już nie będę wracał do tego, do tej, do tej Polscy, okazało się, że znaleźli go z, w trakcie nagrywania jeszcze jednego odcinka w Polsce. W sensie on nagrywał kolejny odcinek w Polsce, ale mówił o Polakach takie rzeczy i wrócił do Polski. Po tym, nie pamiętam, jakaś firma, która tutaj nie wiem, ona prywatna czy państwowa, która szuka różne takie różne momenty, nie wiem, ludzi, którzy oni sprawdzają wszystko tam w internecie i tak dalej. I oni na, znaleźli go, to co on im, to co on mówił, no i zgłosili do policji. I teraz on ma to, tutaj napisane, przetłumaczone po polsku, jak to poprawnie nazywa się. No i wszyscy teraz jest, nawet Ukraińcy, jest zadowoleni z tego powodu, że w końcu on już może trafić do więzienia. Wszyscy zadowoleni. A kiedy po prostu um, patrzę codziennie na Instagram, te publiki, takie grupy rosyjskojęzyczne i ukraińskie też, wszyscy po prostu śmieją się z niego i mówią, że no super, tak i trzeba. I a nawet on teraz jest niezadowolony z tego powodu, że Polacy nie lubią to, co on robi, oczywiście w ich kraju, tak? I jeszcze i Ukraińcy też e, szczęśliwi z tego powodu, że on może trafić do więzienia.
Ja po prostu w szoku z tego, co w ogóle ludzi, o czym, o czym oni myślą, kiedy zaczynają coś takiego nagrywać w obcym kraju, który ten kraj po prostu dał ci w ogóle możliwość tu mieszkać, coś robić, nie wiem, tam pracować, jeszcze coś, bo w twoim kraju jakby wojna i ty po prostu nie obchodzi ci to wszystko i ty na, na, przeciwko temu zaczynasz przeszkadzać ludzi na ich normalnej pracy i w ogóle e, robić takie rzeczy, którzy nawet, e, takie rzeczy, które nawet e, twoi, e, ludzie z twojego państwa, którzy też przyjechali, nie popierają to i nie szanują w ogóle. I dla mnie, dla mnie to, ja nie wiem, ja po prostu w ogóle ni- nigdy nie te pranki, wszyscy, wszyscy, wszystkie te pranki nie, jak to, nie rozumiałem, dlaczego ich nagrywają, co z tego, jakby to taki content dla maksymalnie ludzi z bardzo takim, wiecie, niskim I Q. Czyli dlaczego to w ogóle obejrzeć, co z tego, no i wszedł on do McDonald'sa, tam nie wiem, w tych, w tym ubraniu i coś zaczął krzyczeć. Co z tego? Po prostu, żeby ludzie mieli jakieś emocje złe czy dobre. Nie wiem, dla mnie to dziwne. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. W, w ogóle widzieliście o nim czy nie. No i do widzenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.